Witajcie. Drugi pojazd Futuri cztery, pojazd czterokołowy lekki, na którego prawo jazdy jest wymagane, prawo jazdy minimum kategorii A M. Pojazd, który zyskuje sobie popularność, e, dlatego, że jest mały, zwinny, mm, jeżeli chodzi o miejsce parkowania w mieście, gdzie mamy strefy parkowania, strefy, em, w którym mamy ograniczony ruch z pojazdów spalinowych, spra-, sprawuje się idealnie. Co ważne, jest wielkościowo bardzo zbliżony do modelu Futuri trzy, który przed chwilą widzieliście. Jeżeli chodzi o środek, zobaczcie, jak wygląda środek. Bardzo zbliżony, bardzo podobny, ale zaraz zobaczymy, jak wygląda to w środku. Jeżeli chodzi o kierownicę, pedały, jeżeli chodzi o ilość miejsca z tyłu, jest to to samo co w Futuri trzy. Futuri cztery, jak widać na załączonym obrazku, ma kierownicę samochodową, okrągłą. Jeżeli chodzi o zmiany biegów, które mamy do dyspozycji na tej kostce, przekręcamy na bieg wsteczny, neutralny i bieg drive, bieg do przodu. Jeżeli chodzi o obsługę, em, pedałów, no to mamy hamulec i pedał gazu. Oczywiście jeżeli chodzi o szyberdachy, to sama konstrukcja, która w Futuri trzy, czyli mamy zarówno z tyłu, jak i dachu taki szyberdach. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, analogicznie jak w Futuri trzy, jest tego bardzo dużo.